Na wstępie tego odcinka chciałbym Was zaprosić do pozostawienia trzech łapek pod tym filmem. Już jutro pojawi się kolejny film, jeżeli zostawicie tyle łapek w górę. Na serio, Crewmate, witam Was w dzisiejszym odcinku z Among Us na telefon. Kiedyś się pojawi na pewno Among Us na P C, ale na razie jest na telefonie. I jakby to powiedzieć, widzimy się, jak będę impostorem. Aha, no to przez te próby bycia impostorem muszę czekać pięć minut. Fajnie. No to jestem crewmate, ale zagramy sobie, żeby nie było znowu trzeba czekać. Ja sobie wyrzucę śmieci. Robię uploadzika. Czy ten różowy mnie właśnie zabije? Spoko, jestem ogarnięty w Amonga w miarę. W miarę tutaj ogarniam. Różowy tak się kręci, kręci, kręci. Brąz czysty i zunia. Nie wiem, brąz czysty. Brąz jest na stówę czysty, więc spoko. Mm. Przejdę sobie do admina. Mam tutaj uploada. Że nie potrafię wtrafić w uploada. Światła. Okej. Ktoś na pewno robi i ktoś już pewnie zginął w elektryku. Mhm. I dobra. Ja dam skip, bo nie mam na nikogo nic. Chociaż zobaczmy, czy ktoś będzie wiedział. No wiadomo, elektryk ciało i węd do Medbaya. Znaczy Medbayu było ciało, tak? Czyli nie wiem, jest to niebieski stan. Nie, ja daję skipa, bo nie wiem. Totalnie nie wiem. Brąz czysty, tak, tak. Hmm. Aha, okej. Okej, dobra, co tu się za dziwne rzeczy właśnie dzieją? Nie wiem, nie wiem. Okej. Teraz pytanie, czy on był. I był. No proszę. Nie spodziewałbym się. I był jeden impostor? Nie. Nie wiem, co to za bugi, ale nieważne. Reaktor. Izunia, czy byłaby na tyle zdolna, żeby nie stawać? Tylko biec, no nie wiem.
piętnaście sekund, no zróbcie to, zróbcie. Wiem, będą mnie podejrzewać, ale zobaczą śmieci, no nie zobaczą. Biegnę do elektryka. Podejrzewać, że wyszedłem z Venta pewnie. Z kamery albo z Medbaya, no nie wiem. Biegnę sobie do Navigations, bo mam tam zadanie. Izunia? Y, to wyglądało na vent, ale okej. Nie wiem, Izunia od początku gry wydawała mi się podejrzana. Więc nie wiem, nie wiem, nie będę nic mówił na razie, ale Izunia według mnie to jest, no nie wiem. Dobra, mam zero tasków już. Więc mogę zaraz poszukać impostora. Zielony fake, nie. On raczej jest... Dobra, nie zabij mnie, nie no. Jest czysty. Musi być czysty, dobra. Ciemnozielony i brąz są czyści, tak? Pytanie, ile zostało osób. Zobaczmy, czy pójdzie wentem. Wracamy się. Nie, jest dalej, dobra. Dobrze wiedzieć. Hmm. Czy ktoś jest w medbayu? Nie. Szkoda, szczerze. Ciemnozielony tam poszedł. Czy on ma jakiegoś tam taska? Nie, od razu wybiegł. Kto jeszcze został w grze? A to jest też pytanie. Nie wiem, no w ogóle tasków chłopy nie robią, nie wiem, o co chodzi. Ogólnie. Ciało brązowego. Ciało w adminie. I odrzuciłbym, że to jest ciemnozielony, ale Hanix, nie wiem. Went mógł być. Nie wiem, co o tym myśleć, bo to może być on. Pierwszy się zapytał gdzie. Naprawdę. Naprawdę nie mogę. Ach.
Mm, nie wiem, co o tym sądzić. Niby mógł mnie zabić, ale mógł tam fejkować i mnie nie zabić. A Hanix... Tu, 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 no nie wiem. Ja bym chyba dał na Hanix, ale... Dam na Hanix, to możemy to przegrać. To jest moja ostateczna decyzja. Nie, nie mogę, nie. Nie mogę. Naprawdę. I Hanix, mówiłem, że tak ogonię chłopów i mi zniknęli. Bo światła zostały wygaszone i mnie zabił chłop i to było dwóch impostorów? Aha. Okej. Nie wnikam. Zamknęli teraz tutaj całego admina i storage'a. Okej. Ładnie to rozegrał Kadzga. Ale że znowu jestem crewmate'em po raz pięćdziesiąty? Nie mogę być na odcinku ani razem impostorem? Naprawdę? Aha. Aha, okej. Czyli chyba w odcinku nie będę ani razu impostorem. Fajnie, fajnie. To zrobię sobie kilka tasków na odcinku jeszcze. Ten odcinek taki nudny będzie, powiem wam. Bez impostora, pięćdziesiąta próba już. Zero impostora, no nie wiem. Okej. Mm. To niezłego mam farta ogólnie. No to ja się z wami już żegnam. No niestety odcinek był dla mnie pechowy, bo naprawdę robiłem dużo prób, żeby być impostorem. Następnym razem na pewno się uda. Żegnam się z wami. Na razie.